Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam czerwone curry, makaron na bazie batatów w postaci takiego kubka. Taka dodatkowa, wydłużona nazwa tego dania to pikantne danie orientalne instant o smaku curry z makaronem na bazie słodkich ziemniaków, czyli batatów. Ja od razu sobie to oderwę, bo ta folijka mi tu bardziej przeszkadza. Więc robiąc w takim opakowaniu nie musimy brudzić własnego naczynia, nie trzeba później nic myć. Jest pewien plus tego. Mamy tego tutaj 77 gramów porcji. Kaloryczność to tylko 230 kilokalorii, no ale ze względu, że tutaj nie mamy pszennego makaronu, który jest zazwyczaj więcej kaloryczny, tylko coś lepszego, więc jest ok. Jeśli chodzi o skład, to lepiej jego nie czytać. Mamy tutaj bardzo dużą ilość E-składników. No oczywiście nie wszystko jest złe, ale jak się codziennie tego nie je, to raczej się nic nie stanie. Ale widać, że jest tutaj tego całkiem sporo. Jest to produkt chiński. Mamy dokąd nalewać wodę. Nie ma niestety opisane, ile jej nalewać. W poprzednich daniach nalewałem tam 450 ml, zgodnie chyba z instrukcją tutaj. Według mnie było to troszeczkę zbyt dużo, więc ja sobie tutaj podgrzewam 400 ml. Tyle powinno być ok. No i co my mamy tutaj w środku? Makaron, suszone warzywa, przyprawy oraz sos. No i całość tego wszystkiego wkładamy do opakowania, zalewamy wodą, mieszamy, zamykamy i czekamy kilkanaście minutek. No i ja już to zrobię poza kadrem. Otwieramy i sprawdzamy, jak to wszystko wygląda. Jest to w takiej postaci. No jakbym nalał większą ilość wody, tyle ile producent chciał, to bardziej by to wyszło zupa, a nie danie. A i tak to nie jest jakieś gęste czy coś w tym rodzaju. Raczej powiedziałbym, że takie mocno płynne. Raczej nie przypomina typowego curry, powiedzmy. Jeśli chodzi o warzywa, mamy tutaj tego całkiem sporo.
Marchewka, kapusta i szczypiorek. Kapusta taka lekko chrupiąca. Bardzo fajne. Makaron, który zabarwił się na żółto od kurkumy. Niestety ciężko jego tutaj wydobyć łyżką, ale może mi się jakoś uda. Od razu to spływa. No to jest tak zwany szklisty makaron. No może tego aż tak mocno nie widać, że on jest rzeczywiście taki przezroczysty jak szkło. Jest zabarwiony od kurkumy na żółto. Jest też taka odmiana z fasoli mung. Według mnie tamten jest troszeczkę jakby lepszy. Ten jest taki troszeczkę jakby słodszy, właśnie od tych batatów. Ale jest jak najbardziej w porządku. Na pewno wolę taki makaron niż typowy pszenny typu instant, czyli tamten powiedzmy dziadowski. Ten jest jak najbardziej w porządku. Sam ten sosik, taki mocno aromatyczny. Jest lekko pikantny, nie jest to mocno pikantne czy coś w tym rodzaju. No chociaż raczej taka osoba, która na przykład nie lubi ostrych rzeczy, to może dla niej coś będzie tutaj ostrego. Dla mnie nie za bardzo, ale jakaś taka nuta lekka ostrości jest wyczuwalna. No jak widać, jest to też tak trochę naoliwione. Jest też taki lekki posmak kwasowości. Nie jest on jakiś taki zły czy coś w tym rodzaju. Raczej nie smakuje to takie jak typowe powiedzmy curry zrobione w normalny sposób, a w postaci powiedzmy, no to jest taka powiedzmy jakby zupka, a nie raczej danie. Jest to dosyć mocno płynne. Raczej nic tutaj nie trzeba więcej doprawiać. Wszelkie przyprawy, dosyć spora ilość tych przypraw jest rzeczywiście tutaj dodana. No taka powiedzmy pół zupka, pół danie. Bo ten makaron to bardziej by się przydało wciągać widelcem albo pałeczkami. Łyżką jest niestety źle. Tego makaronu nie da się też tak dobrze podzielić, tak jak makaronu pszennego, na mniejsze kawałeczki. No niestety taki to jest makaron. Chyba żebyśmy mieli nożyczki i sobie pocięli jego na mniejsze kawałeczki, a w takiej postaci jaki jest normalnie to nie za bardzo. No ale no jakoś trzeba to zjeść po prostu. Nie jest to złe, na pewno nie przypomina typowego curry, takie troszeczkę coś odmiennego, ale jest to bardzo dobre. Na pewno nie jest to złe, jeśli chodzi o smak oczywiście.
Ja takie coś polecam osobom, które chcą sobie spróbować. Nie jest to złe. Może ilość kalorii jest raczej znikoma. Do tego spokojnie możemy sobie dodać mięso. Będzie większa kaloryczność, większa porcja itp. Na osoby, które nie lubią dużej ilości składników, no to raczej nie polecam. Ale każdy robi takie coś na własne, powiedzmy, ryzyko. Chce spróbować coś dobrego? Ok. Nie chce jeść? No to niech nie je. W smaku, jak dla mnie, jest to w porządku. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.